A więc witam Was na kolejnej mojej wyprawie. Tym razem zwiedzimy sobie obiekt właśnie taki.
Pierwsza wzmianka o wsi pochodzi z połowy XIV wieku, zaś dwór wybudowano w 1870 roku. Budowa dworu zbiega się z wyjątkowo tragicznymi wydarzeniami w rodzinie Kellensteinów. Majątek po rodzicach dziedziczy Aleksander i wraz z żoną Bronisławą doczekali się czwórki dzieci. Niestety matka umiera w wieku zaledwie 33 lat, zaś syn Aleksander przeżył zaledwie 11 lat, a kolejne ich dzieci, Stanisława i Stasia, umierają w roku 1860. Aż trudno uwierzyć, że po śmierci prawie całej rodziny pozostali członkowie rodziny opiekujący się małoletnim Stasiem mieli siły i chęci, aby w 1870 roku wybudować obecny dwór. W 1903 roku Zygmunt zaślubił Celinę hrabinę Pomińską z Wrześni, herbu Łodzia. Od 1881 roku do 1957, z którą miał syna Andrzeja. Niestety ten zmarł zaraz po urodzeniu w 1905 roku. Więcej dzieci hrabiostwo nie mieli. Ich majątek był rozległy i oprócz Stawian i Pawłowa obejmował Młynki, Ignacewo i Jabłkowo. Folwark w Pawłowie posiadał własną gorzelnię, cegielnię oraz suszarnię płatków ziemniaczanych.
Dziedzic zmarł krótko po wkroczeniu Niemców w lutym 1940 roku. W czasie wojny wieś nosiła kolejno nazwy Volcherdorf do 1940 roku i Volcherdorf po wojnie część dawnych dóbr rozparcelowano, a na pozostałości utworzono Państwowe Gospodarstwo Rolne, zlikwidowane ustawowo w latach 90. XX wieku. Po wojnie w pałacu mieściły się mieszkania, a po likwidacji użytkownika, jakim był PGR, obiekt ostatecznie popadł w ruinę.